No witam. drugiego czerwca. Zobaczymy, jak u mnie wszystko rośnie po posadzeniu. Pierwszy filmik. I jedziemy. Lawenda. Ładnie, ładnie idzie lawenda. Już zaczyna kwitnąć. A te doniczkowe moje, no nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo jeszcze wystartowały. Gunerka, którą przesadziłem, zdechła za przeproszeniem, ale dwie przesadziłem, jedna jest. Ładnie drugi liść już puściła. Rośnie. Zobaczymy, jak, jak do, do jesieni uda jej się powiększyć swoje rozmiary. Dobra. No i tu moje roślinki, które wsadziłem. Kanna pierwsza, Musafolia Grande. Maureli. Kalidorki. Tej nie wiem, jak się nazywa. Od Krzysia kupiony zakup Fan Palm. Maureli, Montebelli. Kalokazja, Kolokazja Gigantea, proszę. Już ładnie drugi liść puszcza, zaczyna rosnąć. No i tu moje całe, całe statko, które zimowałem, Pinkhina. Zobaczcie, ile ich powychodziło. Ich nie, naprawdę nie opłaca się wsadzać, zimować, trzymać. Wystarczy przykryć i już są gotowe. Ze trzydzieści sztuk. Następny nowy nabytek od Krzysia, Fan Palm. Tiger Strip, kolokazja. Też. Emerald Mist, bardzo duża, u niego w szklarni, mówiąc prawie dorosła do metr pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak u mnie w gruncie będzie rosła. Od Piotra, Kanna, Paradise. Zobaczymy, jak fajnie pójdzie. I Maureli zielony i zwykły, mój największy. I to mam też w donicach posadzone. Maureli mam w donicy. Zobaczymy, czy będzie różnica, jaka będzie różnica między gruntem a, a donicą. Kannę też w donicy, oczywiście myję i dużo zostały mi się. Tu mam dwa gatunki yy, kolokazji gigantei. Mamat, jakaś odmiana, nie wiem, tak, na, tak było napisane. Tu też jakaś inna, zobaczymy, jak będą rosły. Kanna, którą mówię, że ma liście podobne do, do basioków. Zobaczymy, jak, jak w tym roku wyrośnie, bo już całą zimę była w donicy rosła.
Maureli. No i moja Brisbamensis, która w tamtym roku, którą wykopowałem, była taka duża. Zobaczymy, jak sobie poradzi w tym roku. Właśnie, właśnie odłamałem kwiata, ale widzę, że już liść idzie nadal. Tu też zimowałem e, pinkhiny. Parę ich jest, cztery z pięć sztuk. A tu ja robię, a tutaj wsadziłem do wody dwie kalokazje i alokazję Brisamensis. Cała kępa e, Musa Folia Grande, Basiok, a tutaj jest, wsadziłem, odsadziłem w tamtym roku kannę Kleopatrę, ale czerwoną. Zobaczymy, jak będzie yy, dalej rosła. Czy się wybarwi, czy będzie czerwona cały czas. No i wszystko ładnie idzie już. Kanny ładnie wystartowały. Tamarillo zmarzło, ale już ładne liście puściło z powrotem. I moja budowa. O jutro maliśmy, mieliśmy zaczynać zbrojenie kłaść. Deszcz popadał, znowu pełno wody, no ale chyba będziemy robić. Platy są, belki ukręcone. Idziemy dalej. Jeszcze wrót nagram wam moje doniczkowe, jak idą, co w donicy będą cały czas rosły. Borneo King miały być dwie, ani jedna tu prawdopodobnie nie jest, bo Borneo King całkowicie inno, inaczej wygląda. To są wszystko kalidory i odory. Sumo ładnie zimowało i yy, przez całą, i przez całą zimę ładnie zimowało do wiosny. Coś się stało nie tak, no ale widzę, odbija. No i alokazja Dark Star, myślałem, że już będzie po niej, ale widzę, że też dała, da radę. Dwa bananki, które będą owocować, do Krzysia zakupione do szklarni, ale na razie w donicach. No oczywiście gunę. No i tu mam prawdziwą, prawdziwą, no yy, Borneo Giant ma być. Borneo Giant jest zawsze z tym, że ma od samej łodyżki wychodzą, yy, od samej łodyżki wychodzą liście. I to wtedy, yy, wtedy jest Borneo. Yy, i, bo inaczej, na przykład wszystkie alokazje, o, to są wszystko, jak liść mamy nie zaczęty od tej strony, to są wszystko, no, kalidory licząc. No, każdą jedną, a myślałem, że mam Borneo, a to są wszystko kalidory i może odory. Ta jest jakiś inny, inny gatunek, ale naprawdę nie wiem. A była kupiona Borneo King. No ale oczywiście to nie jest Borneo King. Dobra. Tu są moje juki rostraty, juka rostrata i resztę. I resztę zwykła juka.
I proszę. Oczywiście moja monsterka. No i dalej kanny. Pięknie, pięknie rosną. Właśnie teraz ruszyły, trochę się cieplej zrobiło. Czy ja nie mam dużo gatunków, trzy czy cztery są, no ale i tak mam co z nimi robić. Dobra, teraz przejdziemy się do gunerki. No, moja gunerka ładnie już wystartowała. Coraz większe liście. Ale i tak w tym roku będę przesadzał, bo już prawdopodobnie nie, no nie przysypę ani niczym, bo już jest prawie pół w stawie. Muszę na, na jesień wykopać i dopiero zobaczymy, co z nią dalej będziemy robić. Przejdę jeszcze z drugiej strony bliżej, to wam pokażę, jak wygląda ogólnie. Ale teraz idziemy do cytrusów. No, a tu mi ładnie zakwitł amarylis, jeden. Już kilka kwiatów zerwałem, drugi. Ale ten już prawie przekwita. No i moje cytrusiki. Kumkwacik ładnie kwitnie. Już ma nawet też owoce. No moja mandarynka, która zrzuciła liście, ale zobaczcie, ile ma kwiatów. Kwiaty, no troszkę coś tam spadło też kwiatów, ale dużo się zostało. Też mandaryna, ale ta jest w porządku. Cytrus wierega, cytrus, raczej nie, to jest cytryna variegata. Też ładnie kwitnie, już ma dużo owoców. Pomarańcza zakwitła, owoce jeszcze nie dojrzały. Cytrus, cytrus australijski. Miał, e, miał kwiatki, ładnie zakwitł, nie wiem, zrzucił, nie wiem, zobaczymy. Nie ma ani jednego, prawdopodobnie nie widziałem ani jednego owocu. Grejpfrut. U góry wszystkie kwiatki oberwałem, zostawiłem na dole. Bo jeszcze za małe drzewo, może z, ze trzy owoce jak z, y, będą, to wystarczająco. Też pomarańcza, cytryna skierniewicka ładnie kwitnie. Kumkwat cały czas zrywam, ale jeszcze nie, jeszcze nie kwitnie ten. Zrywam, bardzo smaczny jest jak cytryna do herbaty. Trochę ma inny smak, bo lemonka, smak ma lemonki z cytryną, bardzo smaczny. Zobaczcie, ile cytryna skierniewicka, ile ma kwiatów. A tutaj druga też skierniewicka, bez liści. <laughs> Same kwiaty, liście będą później. Cytryny. Grejpfrut. Jeszcze się zostały cztery do zerwania, do zjedzenia, a już jak pięknie kwitnie. Cytryny, cytryna też, nas to naprawdę nie pamiętam, a nie mam zapisane. Pomarańcza. Ta prawdopodobnie, jak zrobię szklarnię, wrzucę ją do gruntu. Cały czas będzie w szklarni rosła.
Też cytryny jeszcze wiszą, do, muszą dojrzeć. Dobra, przejdziemy, jeszcze pokażę wam trawy. Oczywiście kanny są też tu, gdzie wolne miejsce wszędzie sadziłem. I jeszcze jedno poletko z kannami. <laughs> Będzie w tym roku wykopywania. Stuttgart, Musa Folia Grande, Wolsung, ta nawet nie wiem. A, Basiok jeden tam też wsadzony, bo mi się został. Ej proszę, moja kępa miskantów. Bambusy. Też ładnie grubaski rosną już. No, nie mam barier. To sobie wychodzą gdzie chcą. Ale później można wykopać. Kto chętny do sprzedaży. No to co, do następnego.